Magazyn Olimpijski, Misja Olimpiada. Dzisiaj moim i Państwa gościem na antenie Radia z Londynu jest polski kajakarz, dwukrotny olimpijczyk, wicemistrz świata, złoty medalista Igrzysk Europejskich, srebrny medalista Mistrzostw Europy, zawodnik Warty Poznań, Tomasz Kaczor. To dzisiaj będziemy...
Witam serdecznie.
Witamy Ciebie, Tomaszu. Dzisiaj zapytamy, ty już dotknąłeś Igrzysk Olimpijskich, ty już poczułeś tą atmosferę, ty już byłeś w niejednej wiosce olimpijskiej, no jakby nie patrzeć, co najmniej we dwóch, jako zawodnik. Co tobie dał start na Igrzyskach Olimpijskich? Jaka atmosfera tobie towarzyszyła? Jakie emocje tobą towarzyszyły właśnie podczas twojego pobytu?
No, podczas pobytu właśnie na Igrzyskach Olimpijskich panuje super atmosfera. Na pierwszych igrzyskach niestety nie mogłem tego doświadczyć, ponieważ tor olimpijski w Londynie był oddalony troszeczkę, bo znajdował się w Eton, także mieliśmy drugą wioskę olimpijską wodną. Także tam był każdy skupiony na swoim starcie i takiej atmosfery stricte Igrzysk Olimpijskich nie czuliśmy. Natomiast prawdziwe igrzyska mogłem poczuć właśnie w Rio de Janeiro, jak to wszystko się odbywa, jak to wszystko wygląda, jak reprezentacja w ogóle funkcjonuje, bo to jednak byliśmy jedną reprezentacją, ale ta reprezentacja dzieliła się również na inne reprezentacje. Także to fajnie wszystko funkcjonowało. Było super, jak właśnie tutaj sportowcy mijaliśmy się gdzieś na stołówce, czy na przejściach gdzieś na stołówkę, czy właśnie w naszym domu, w którym mieszkaliśmy. Każdy z daleka mówił: cześć, jak się masz, gratulował wyniku. Także to robi wielkie wrażenie. Sama wioska olimpijska to jest już wielkie przeżycie. 30 czy 20 budynków po 12 czy nawet, przepraszam, 20-piętrowych, bo to 20-piętrowe były w Rio de Janeiro budynki. No robi ogromne wrażenie. Stołówka, gdzie się wchodzi na stołówkę, wszystkie kuchnie świata, strefy, gdzie można było odpocząć, no naprawdę super, super wszystko przygotowane. Sam transport również był też dobrze przygotowany, także naprawdę na takich już prawdziwych igrzyskach, tak jak mówię, w Rio de Janeiro, było czuć tego ducha sportowego i było fajnie.
No, nie dziwię się, no.
Brazylia, gorąca Brazylia, gorące Brazylijki, gorący klimat i gorący klimat Igrzysk Olimpijskich. To jest coś niesamowitego. Pamiętam, jak opowiadał na naszej antenie Michał Pol, który nie pierwszy i ostatni miał igrzyska w swojej karierze dziennikarskiej i mówi, że to jest coś niesamowitego, kiedy jesteś ten miesiąc czasu zawodnikami. Owszem, 24 godziny na dobę. My tego dopiero doświadczymy, bo będziemy po raz pierwszy jako rozgłośnia radiowa z wami w Tokio. No właśnie z wami. Czy my się spotkamy tam? Czy już masz te kwalifikacje olimpijskie? Jak to wygląda w twojej kategorii, w twojej konkurencji?
No generalnie w mojej konkurencji wygląda to tak, że to kwalifikacja olimpijska, owszem, tak jak pan mówi, jest zrobiona, zakwalifikowana jest osada jak na razie, znaczy ja powiem szczerze, nie zamierzam odpuścić i nie zamierzam komuś innemu udostępnić tego miejsca, także zrobię wszystko w mojej mocy w przyszłym roku, żebym to ja udowodnił, że to jednak nie przypadek spowodował, że uzyskałem tą kwalifikację, uzyskałem srebrny medal Mistrzostw Świata i że to ja pojadę walczyć o medale olimpijskie.
I tego Tobie, Tomaszu, życzymy. Życzymy, żeby się właśnie w tej konkurencji, właśnie w kajakarstwie powiększał dorobek medalowy w historii naszych startów na Igrzyskach Olimpijskich. Jak na razie, patrząc na ten dorobek, zauważyłem, że zajmujemy dopiero w tej tabeli wszechczasów 31 miejsce, dość odległe. Jednak na pewno mamy jakieś takie, nawet z Twojego doświadczenia, konkurencje w kajakarstwie, które mogą dać nam medale olimpijskie.
Tak, mamy takie konkurencje, dwójka 500 kobiet, która przywozi medale od Sydney 2000 roku, jak ja pamiętam, od Sydney 2000 roku. Myślę, że Marta Walczykiewicz obroni srebrny medal z Rio de Janeiro, także to był drugi medal. Nasza czwórka kobiet K4 500 metrów, co prawda w historii startów igrzysk nie pamiętam, żeby miała medal olimpijski, bo zawsze pechowe czwarte miejsce, ale myślę, że dziewczyny są dobrze przygotowane i będą dobrze przygotowane i będą walczyć o medal olimpijski. No i po cichu stawiam też siebie w tej roli medalisty olimpijskiego, bo jednak jedynka 1000 metrów zaczyna coraz bardziej rozpychać się w tym świecie sportowym naszym kajakowym. Także myślę, że jednym z faworytów do medali będzie Polak w Tokio. No i myślę, że dwójka Kanadyjka męska jest w stanie też powalczyć, bo też to są, no, chłopacy są mocni i potrafią dobrze popłynąć, także jak wszystko dobrze to jest gra. No mamy realnych, powiem szczerze, mamy realnych 5 medali olimpijskich, mamy 5 realnych szans na medal olimpijski.
Tomku, tak patrząc na Twój dorobek medalowy, Z tego, co mogłem, jak doszedłem tutaj do tych źródeł, to masz na swoim koncie 23 medale, 8 złotych, 5 srebrnych, 10 brązowych. No, uwiesić na twojej szyi tych 23 medali, no to byłoby to na pewno możliwe, ale udźwignąć to już z szyją te wszystkie medale, na pewno masz jakąś specjalną szufladę, gdzie kolekcjonujesz te medale i na pewno każdy z tych medali jest dla ciebie cenny, cenniejszy.
Tak, mam specjalną szufladę na medale. Także to, tak jak pan mówi, no każdy medal ma swoją historię, mam do każdego medalu jakiś sentyment. No najbardziej chyba ostatnie medale, które zdobyłem, czyli złoto Igrzysk Europejskich i medal Mistrzostw Świata, tak na razie chyba największy mam do nich sentyment, ponieważ no, czekałem bardzo długo w kadrze seniorskiej na te medale. Droga do nich była bardzo, bardzo wyboista, bardzo taka kręta, ale na szczęście na końcu już było wszystko prosto, można było, znaczy wszystko się wyrównało, można prosto dojść do tego sukcesu. I te dwa medale będę darzył naprawdę dużym sentymentem.
No, nie wątpię, przecież zdobywasz medale, w pewnym sensie dla nas, no bo przecież rozumiem, że to są indywidualne czy też drużynowe, ale od 2005 roku to było to srebro dwukrotnie w Szeged na Mistrzostwach Świata Juniorów, czyli już od 14 lat czujesz na sobie też i chyba pewną presję, presję klubu, presję samą też wiadomo dla siebie, że sobie stawiasz wysokie zapewne cele, poprzeczki. Jak to jest? Czy czujesz się już spełniony, czy jeszcze jednak no, chciałbyś jeszcze coś osiągnąć takiego, co jest twoim marzeniem?
Chciałbym, nie do końca czuję się spełniony, tak, to fakt, to prawda. Chciałbym osiągnąć, no nie oszukuję, chciałbym zdobyć medal olimpijski, a jakby mi się udało zdobyć złoty medal olimpijski, to już w ogóle bym był chyba najszczęśliwszym człowiekiem na świecie, jeżeli chodzi o sport, bo i tak jestem szczęśliwy, mając dwójkę super dzieci i cudowną żonę, także to jest dla mnie też ogromne szczęście, ale jeżeli sportowo, to chciałbym zdobyć medal olimpijski, to już by było takie postawienie kropki nad i, można powiedzieć, to już by była taka wisienka na tym torcie, której brakuje, a jeżeli mówię, złoto, by się udało zdobyć złoty medal olimpijski, to już no, czegoś chcieć więcej, no już nic więcej nie można osiągnąć w sporcie jak złoty medal olimpijski.
Dokładnie. Chociaż znając i rozmawiając z wieloma olimpijczykami przed, jak zdobywali medale, przed tym, kiedy właśnie mówili to samo co ty, to później apetyt rośnie w miarę jedzenia. Jeden mamy już za sobą złoty medal, ale chcemy następny, no bo przecież chcemy potwierdzić, że jesteśmy tymi mistrzami olimpijskimi.
No tak, no to prawda, no nie wiem jakbym zareagował w tej sytuacji, jakbym zdobył już ten złoty medal olimpijski, czy by apetyt rósł Apetyt rósł w miarę jedzenia, czy nie powiedziałbym stop i po prostu już się wycofał i spędzę więcej czasu z rodziną. Mogę to odpowiedzieć w przyszłym roku, jak się uda zdobyć medal olimpijski i wtedy będę mógł coś więcej powiedzieć. Na razie chciałbym go zdobyć i będę robił wszystko, co w mojej mocy, żeby na tych trzecich igrzyskach, jak to się mówi, do trzech razy sztuka, zdobyć ten upragniony medal olimpijski.
Dokładnie, zgodnie z prawdą do trzech razy sztuka. My będziemy na olimpiadzie po raz pierwszy, będzie to dla nas wyzwanie jako rozgłośni radiowej, bycie z wami na miejscu w Tokio i cieszyć się z wami, cieszyć się z waszymi rodzinami tego pięknego sukcesu, jakim jest zdobycie medalu olimpijskiego, zapisanie się w Galerię Sław, zapisanie się w historię igrzysk. To jest coś niesamowitego, to jest coś, co my, dziennikarze, możemy sobie tylko wyobrazić, ale to, co wy czujecie, no to musi naprawdę działać tam taka magia, że no to jest coś nie do... No dobre tylko na scenariusz filmowy.
Tak, to prawda, zgodzę się. Zgodzę się. Powiem szczerze, że to, co się dzieje w wiosce olimpijskiej, to jest magia.
No, wiele filmów zostało nagranych, fabularnych nawet, no może nie też takich, które dobrze pamiętamy, jak chociażby tą tragedię z Monachium, ale pamiętamy również te sukcesy naszych polskich olimpijczyków. Wierzymy w to, że Tomasz Kaczor, ta nasza nadzieja olimpijska, człowiek, który już w pewnym sensie dotknąłeś, bo tak, Igrzyska Europejskie, czy podczas tych Igrzysk Europejskich, gdzie reprezentowała nasze radio dziewczyna judoczka, która też się starała o tę nominację olimpijską, ten porównanie, bo już masz teraz porównanie Igrzysk Olimpijskich, Igrzysk Europejskich, czy Igrzyska Europejskie dorównują tej atmosferze sportowej i atmosferze takiej bycia na tych igrzyskach?
Tak, powiem szczerze, dorównują. No wiadomo, nie ma tylu konkurencji, co na Igrzyskach Olimpijskich, ale ta impreza, mogę powiedzieć, w tym roku w Mińsku dorównywała Igrzyskom Olimpijskom w Tokio, w Rio de Janeiro, przepraszam. Organizacyjnie nawet śmiem twierdzić, że była lepiej zorganizowana niż Rio. Naprawdę Białorusini postawili bardzo, bardzo wysoko poprzeczkę nam jako organizatorom, bo my jesteśmy organizatorami jednak trzecich Igrzysk Europejskich. Będziemy mieli co robić, bo naprawdę no było czuć tego ducha olimpijskiego, no naprawdę było to coś wielkiego i ja na pewno na otwarciu ani zamknięciu nie byłem, bo tak mieliśmy trzy loty i odloty zaplanowane, że nie byliśmy na otwarciu, ale rozmawiałem z naszymi chłopakami, którzy zdobyli złoty medal w trampolinie, to mówili, że otwarcie to było coś naprawdę wielkiego, dość spektakularnego i że sprostało otwarciu typowych Igrzysk Olimpijskich, także Na każdym kroku było czuć tego ducha olimpijskiego tutaj w Europie.
No, na pewno taką wisienką na torcie jest to, kiedy człowiek staje na podium, na tym najwyższym stopniu podium i kiedy możemy usłyszeć ze łzą w oczach hymn Mazurka Dąbrowskiego, wysłuchać nasz hymn, który rozbrzmiewa w hali, rozbrzmiewa na arenach olimpijskich.
Tak, to prawda, powiem szczerze, wiedziałem, że jestem bardzo dobrze przygotowany w tym roku, ale że tak się sprawy potoczą, to w życiu się nie spodziewałem, że stanę na najwyższym stopniu podium, że na jednak imprezie rangi mistrzowskiej uda mi się pokonać znakomitego, no pływającą legendę w sumie Niemca Sebastiana Brendela. Ten człowiek po raz pierwszy przegrał na głównych imprezach, odkąd pamiętam. A jeszcze wysłuchać hymnu, to już było naprawdę coś wielkiego. Tym bardziej jeszcze, że Białorusini przedłużyli dla mnie ten hymn. Ten hymn trwał dużo dłużej niż normalne hymny, także łza poleciała, nie ukrywam, łza poleciała, bo jednak coś jest w tym naszym hymnie, że ta euforia zawsze eksploduje, jak się wchodzi na podium.
No, na pewno nie dziwię się przeżywać, a tym bardziej no, wielki ukłon dla białoruskich organizatorów, że jakby nie patrzeć, przecież mamy tam tych korzeni, historia nam to też pokazała, przecież te tereny, gdzie wielu Polaków do dzisiaj żyje, zamieszkuje, no to na pewno też się czuło tę polskość na Białorusi.
Tak, zresztą mieliśmy po tym, jak zdobyliśmy medale, mieliśmy spotkanie zorganizowane przez ambasadora właśnie na Białorusi. W jednym z historycznych domów mieliśmy spotkanie właśnie z Polakami. Także to było czuć, było coś fajnego, było coś wielkiego, z nimi się spotkać, z nimi porozmawiać, także no, dla mnie było to coś super.
Wspomniałeś o Brendelu. Brendel jest też takim marzeniem, ideałem do, może nie do prześcignięcia, ale do dorównania. Przed kilkoma dniami żeśmy tutaj rozmawiali z Katarzyną Szperkiewicz, kolejna z Kanadyjek, jeśli chodzi o kajakarstwo, i też mówiła, że to jest jej taki cel, żeby osiągnąć to, co osiągnął ten zawodnik. Jakim celem ty sobie stawiasz przed sobą? Jakiemu zawodnikowi chciałbyś dorównać, a nawet go przeskoczyć w swojej karierze?
Znaczy ja bym chciał po prostu zdobyć medal olimpijski, bo polskie Kanadyjki od 20 lat nie przywiozły medalu olimpijskiego.
Mhm.
Ostatni raz zdobyliśmy medal olimpijski w Sydney. Paweł Daraszkiewicz i Daniel Jędraszko, srebrny medal. Chciałbym po prostu dorównać im, zdobyć medal olimpijski. Wiadomo, chciałbym być też pierwszym Polakiem, który zdobędzie złoty medal olimpijski, bo w całej swojej historii Polskiego Związku Kajakowego nie mamy złotego medalu olimpijskiego i tak trochę kulejemy z tego powodu. No ktoś musi być pierwszy, więc mam nadzieję i tak po cichu, po cichu liczę, że uda mi się to zrobić i że będę pierwszym Polakiem, który tego dokona.
Tak, mieliśmy pierwszego Polaka w kosmosie. Czemu nie mamy mieć pierwszego Polaka Tomasza Kaczora jako tego, który będzie pierwszym medalistą, jeśli chodzi złotym medalistą olimpijskim, co jest najważniejsze w kajakarstwie. Zapytam jeszcze tak, jak godzisz to życie rodzinne? Przecież to jest sporo tego czasu przeznaczonego na trening, na wyjazd na zawody. Czy jednak no, nie jesteś takim w pewnym sensie gościem w domu i czy właśnie po zakończeniu kariery właśnie chciałbyś bardziej poświęcić się rodzinie niż na przykład, nie wiem, szkoleniu tych młodych adeptów kajakarstwa?
Powiem szczerze, nie wiem, czy miałbym tyle siły, żeby być właśnie trenerem i szkolić adeptów młodego, no, znaczy kolejnych następców, bo jest to bardzo ciężka praca. W domu, tak jak pan powiedział, no na razie jestem gościem, tym bardziej, że teraz mieszkałem właśnie prawie pół roku w Chinach, więc całą organizację tą naszą domową, logistycznie to wszystko, w tym wszystkim zajęła się moja żona, zajęła się wychowywaniem naszych chłopców. Także no na razie to jestem właśnie, mówię, takim gościem w tym domu, jak już jestem, no to staram się jak najwięcej czasu spędzić właśnie z rodziną, z dziećmi, no ale też nie mogę zapominać o treningach, no bo to jednak to jest moja praca i dwa razy dziennie trenuję, także no trzeba jakoś to pogodzić.
Życzymy Tobie samych sukcesów, Tomaszu. Życzymy, żebyś zdobył upragniony, który jest Twoim wielkim marzeniem, złoty medal olimpijski. I chcielibyśmy przeżyć to na własnej skórze, oglądając zawody z Twoim udziałem, spotkać się z Tobą w wiosce olimpijskiej i cieszyć się z tego, że Tomasz Kaczor wystąpił w naszym magazynie, że opowiadał o tym swoim marzeniu i to marzenie mu się ziściło. I tego Ci, Tomku, życzę. Życzę również całej Twojej rodzinie, co najważniejsze, aby zawsze miałbyś wsparcie z ich strony, a żeby zawsze byli dumni z tego, co robisz i żebyś po prostu mógł mieć więcej czasu dla nich.
W przyszłości, może nawet i po olimpiadzie szczególnie, kiedy przyjdzie ten czas na taki rekonesans.
Dziękuję. Dziękuję, na pewno tak będzie.
Tomku, wszystkiego dobrego. Dziękujemy za to, że poświęciłeś dla nas czas. Jeżeli będziesz w Londynie, wpadaj do nas.
Dziękuję.
Zapraszamy do Londynu. Przypomnimy sobie te twoje występy na Olimpiadzie w 2012 roku w Londynie i na pewno super byłoby się spotkać tak face to face i porozmawiać o tej pasji ponownie.
Dziękuję, na pewno skorzystam. Jak tylko będę, to się odezwę.
Wszystkiego dobrego, Tomaszu. Do usłyszenia.
Również życzę.
No jak widzicie sami, kochani, sport, olimpiada, bycie sportowcem, zawodowym sportowcem, zawodowym, bo nie można powiedzieć olimpijczykiem, ale to jest niesamowite. To jest niesamowite, że marzenia, spełnianie, przechodzenie z etapu na etap. I te 23 medale zdobyte przez Tomka Kaczora, to jest nic. Na pewno by oddał te wszystkie 23 medale za ten jeden najcenniejszy, z najważniejszego kruszcu, jakim jest złoty medal olimpijski. I tego życzymy Tomkowi, tego życzymy każdemu naszemu olimpijczykowi, każdemu, który wystąpi na Igrzyskach Olimpijskich w Tokio czy jakichkolwiek innych. Życzymy wam tego, ponieważ jesteście naszą nadzieją. To wy nam dodajecie energii. To dla was my jesteśmy. To dla was my staliśmy się dziennikarzami. To my staramy się być z wami na co dzień. I zapraszamy kolejnych olimpijczyków, którzy już pukają, można tak powiedzieć, hurtowo do naszych drzwi. Kolejni już w najbliższych dniach będziemy mogli z nimi być, pobyć, nagrywając kolejne magazyny. Dziękujemy wam wszystkim za to, że znajdujecie czas, aby zagościć na naszej antenie. Niech się wam wiedzie, niech hymn, niech Mazurek Dąbrowskiego będzie częściej w waszej karierze sportowej wygrywany podczas stawania waszego na podium.